Kamil Grosicki, pożegnanie, które zatrzymało czas. Nikt o tym głośno nie mówił, aż do tamtego wieczoru, gdy całe stadionowe światła zdawały się przygasać, a tysiące serc biły wolniej. 6 czerwca 2025 roku, w zwykły z pozoru dzień, wydarzyło się coś, co w historii polskiej piłki pozostanie na zawsze. Kamil Grosicki, Turbo Grosik, wybiegł na murawę po raz ostatni w koszulce z orłem na piersi. Nie po to, by udowodnić swoją szybkość, ani po to, by jeszcze raz zaimponować dryblingiem. Wybiegł, by pożegnać się z miejscem, które przez 17 lat było jego drugim domem. Kiedy speaker wyczytał jego nazwisko, trybuny eksplodowały aplauzem. Ale w tym aplauzie była też nuta smutku, wiedzieliśmy, że za chwilę zacznie się jego ostatni rozdział w historii reprezentacji. Na twarzy Kamila malował się uśmiech, lecz oczy mówiły więcej, wdzięczność, duma, a gdzieś w głębi odrobina żalu. Że to już koniec. To mój ostatni mecz dla Polski, powiedział przed spotkaniem. Słowa, które uderzyły jak piorun, choć każdy gdzieś w środku przeczuwał, że ten moment nadejdzie. Grał 30 minut. Każdy jego ruch, każde podanie miało w sobie coś z ceremonii pożegnania. Gdy sędzia zarządził zmianę, a Grosicki opuszczał murawę, stadion wstał. Fala oklasków nie ustawała, a on uniósł rękę, jakby chciał powiedzieć: dziękuję za wszystko. To nie był zwykły mecz. To było zamknięcie epoki. Epoki, w której Kamil Grosicki był symbolem odwagi, determinacji i nieprzewidywalnej energii na skrzydle. Aby zrozumieć wagę tamtego pożegnania, trzeba cofnąć się w czasie do momentu, kiedy imię Kamil Grosicki zaczynało dopiero pojawiać się w rubrykach sportowych. Urodzony 8 czerwca 1988 roku w Szczecinie, chłopak z osiedla, który zamiast marzyć o spokojnym życiu, marzył o murawie wypełnionej po brzegi kibicami. Miał w sobie ten błysk, mieszankę ulicznej przebojowości i naturalnego talentu, której nie da się wytrenować. Początki w Pogoni Szczecin były obiecujące, ale też burzliwe. Nie brakowało momentów, gdy jego charakter i młodzieńcza brawura wchodziły w konflikt z oczekiwaniami trenerów. Już wtedy pojawiały się pierwsze plotki o nocnym życiu, o zbyt głośnych imprezach, o problemach z dyscypliną. Grosicki jednak, choć krytykowany, potrafił w jednym meczu zrobić coś, co sprawiało, że wszystkie zarzuty milkły. Wyszedł na boisko, mijał obrońców jak tyczki i w mgnieniu oka potrafił odmienić losy spotkania. W 2008 roku zadebiutował w reprezentacji Polski. To był czas, gdy drużyna narodowa szukała nowych twarzy, nowej energii po rozczarowujących turniejach. Grosicki wniósł coś, czego brakowało: odwagę, nieprzewidywalność.
Bezczelność w najlepszym znaczeniu tego słowa. Kibice od razu go pokochali, bo widzieli w nim kogoś, kto nie bał się ryzykować, kogoś, kto grał sercem. Z biegiem lat stał się jednym z najważniejszych ogniw drużyny. Euro 2016 we Francji? Jego rajdy skrzydłem i asysty do Roberta Lewandowskiego czy Arkadiusza Milika były jak iskry, które zapalały nadzieję w sercach Polaków. Mistrzostwa Świata 2018 rok, eliminacje do kolejnych turniejów, w każdym z tych etapów Grosicki zostawiał na murawie kawał siebie. Ale jego historia w kadrze nigdy nie była prostą linią. Były momenty chwały i momenty, gdy media podważały jego formę, a selekcjonerzy musieli tłumaczyć, dlaczego wciąż dostaje powołania. Były też kontrowersje, zdjęcia z nocnych wypadów, opowieści o hazardzie, o trudnych epizodach z życia prywatnego. On jednak potrafił wracać, silniejszy niż wcześniej. I to właśnie ta zdolność do powrotów, ta determinacja, stała się jednym z elementów jego legendy. W polskiej piłce rzadko zdarza się, by zawodnik przez tyle lat utrzymywał miejsce w reprezentacji. Mimo konkurencji i zmieniających się pokoleń. Grosicki tego dokonał. Każdy jego powrót po okresach kryzysu przypominał historię z filmów, gdzie bohater, choć upada, zawsze znajduje sposób, by wstać i walczyć dalej. To tło czyni moment z czerwca 2025 roku jeszcze bardziej poruszającym. Bo nie żegnał się z kadrą piłkarz anonimowy, lecz człowiek, który przez 17 lat był jej pulsującym sercem, z całym bagażem triumfów, porażek, plotek i niezapomnianych chwil. Historia Kamila Grosickiego w reprezentacji Polski to opowieść, w której chwała i cień idą ramię w ramię. Zaczęło się niemal jak w bajce, młody, odważny. Z nieokiełznaną energią, która potrafiła porwać tłumy. Kiedy w 2008 roku debiutował w biało-czerwonych barwach, nikt nie przypuszczał. Po turnieju wydawało się, że nic nie zatrzyma jego kariery. A jednak, jak w każdej dobrej historii, pojawiły się przeszkody. Pierwsze sygnały problemów wyszły na jaw, a każdy jego udany występ uciszał krytyków. Lata 2018-2021 były okresem huśtawki formy. Mundial w Rosji okazał się porażką dla całej drużyny, a media sugerowały, że czas Turbo Grosika w kadrze dobiega końca. Wielu chciało widzieć w jego miejscu młodszych, szybszych skrzydłowych. Ale Kamil nie dawał za wygraną. W eliminacjach do Euro 2020 roku znów błyszczał gole, asysty, a przede wszystkim nieustanna walka na boisku. Kulminacją jego drugiej młodości był mecz z Łotwą w 2019 roku, kiedy w 23 sekundy po gwizdku otwierającym zdobył bramkę, jedna z najszybszych w historii polskiej kadry. To było symboliczne pokazanie, że nawet jeśli ktoś spisuje cię na straty, Możesz zaskoczyć w najmniej spodziewanym momencie. Ale czas nie zatrzymuje się dla nikogo. Po 2022 roku rola Grosickiego w reprezentacji zaczęła maleć. Powołania stawały się rzadsze, minuty na boisku krótsze. W mediach coraz częściej pojawiały się pytania, czy to już koniec? On jednak milczał, a kiedy wychodził na murawę, grał tak, jakby każda akcja mogła być tą ostatnią. I wtedy nadszedł rok 2025 z całym ciężarem decyzji, które dojrzewały w nim od miesięcy. Wiedział, że nie zatrzyma biegu czasu. Wiedział też, że lepiej odejść, zanim ktoś inny powie: Twoje miejsce jest już zajęte. Ten wybór, trudny, ale świadomy, stał się początkiem końca opowieści, którą pokochały miliony. Każda legenda ma swoje blaski i cienie. W przypadku Kamila Grosickiego te cienie nie były jedynie wymysłem tabloidów, część z nich pochodziła z jego własnych, szczerych wyznań. Kiedy już był u szczytu kariery, potrafił wprost przyznać, że zmagał się z demonami, które mogły go zniszczyć. Najgłośniejszy z nich hazard. Grosicki sam opowiadał, jak w młodości przegrał ogromne sumy, jak wciągnęła go adrenalina nie z murawy, ale z kasyn i zakładów. W pewnym momencie sytuacja wymknęła się spod kontroli. Opowiadał o długu, który urósł do kilkuset tysięcy złotych, o chwilach, gdy wstyd i strach były silniejsze niż sportowa duma. Były też momenty, kiedy nocne życie, imprezy, alkohol, nieodpowiednie towarzystwo zaczynało podgryzać jego wizerunek. Te historie, choć bolesne, były też częścią jego siły. Grosicki nigdy nie udawał świętego. Mówił: upadałem wiele razy, ale zawsze wiedziałem, że muszę wstać. Bo inaczej przegrałbym nie tylko mecz, ale i życie. Ta szczerość sprawiała, że kibice mu wybaczali, bo widzieli w nim człowieka, który nie boi się przyznać do słabości. Za kulisami reprezentacji też nie brakowało napięć. Mówiono o spięciach z selekcjonerami, o tym, że bywał trudny we współpracy, że czasami jego temperament wybuchał w najmniej odpowiednich momentach. Niektórzy twierdzili, że w szatni potrafił powiedzieć coś, co paliło mosty. Inni, że właśnie dzięki jego bezpośredniości drużyna potrafiła wyrwać się z marazmu. Media raz po raz rozdmuchiwały jego prywatne sprawy, zdjęcia z klubów nocnych, spekulacje o kłótniach z działaczami, komentarze ekspertów, że czas Turbo Grosika już minął. I wtedy, paradoksalnie, on potrafił wyjść na boisko i w jednym meczu zamknąć wszystkim usta. Moment kulminacyjny nadszedł w czerwcu 2025 roku. Na boisku w meczu z Mołdawią, w otoczeniu młodszych kolegów, Grosicki grał tak, co miał. Trybuny wstały, a tysiące telefonów nagrywało jego ostatnie kroki w koszulce z orłem. W tym obrazie było wszystko: wzloty, upadki, grzechy, odkupienie. I choć nie każdy znał całą prawdę, Każdy czuł ciężar tej chwili. Patrząc na całą karierę Kamila Grosickiego w reprezentacji, trudno mówić o nim wyłącznie w kategoriach sportowych statystyk. Owszem, 95 meczów i 17 lat w biało-czerwonych barwach mówią same za siebie. Ale Turbo Grosik to przede wszystkim postać złożona, niejednoznaczna, pełna sprzeczności, a przez to tak fascynująca. Z jednej strony piłkarz, który dawał Polsce skrzydła. Kiedy był w formie, potrafił odmienić losy spotkania jednym rajdem. Nie kalkulował, nie bał się ryzykować. W meczu grał tak, jakby każdy był finałem, z sercem na wierzchu, bez asekuracji. Tacy zawodnicy nie zdarzają się często. Z drugiej strony człowiek z krwi i kości, który upadał. Hazard, nocne życie. Konflikty to były jego demony, które wielokrotnie stawały mu na drodze. Dla jednych to powód, by oceniać go surowo. Dla innych dowód, że bohaterowie też bywają niedoskonali. I może właśnie to czyni go tak bliskim kibicom. Bo oglądając jego grę, widzieliśmy kogoś, kto walczy nie tylko z przeciwnikiem na boisku, ale też z samym sobą. Nie każdy piłkarz potrafi po latach powiedzieć, tak, popełniłem błędy i jednocześnie z dumą spojrzeć w oczy kibicom. On potrafił. Czy jego odejście było przedwczesne? Niektórzy uważają, że mógł jeszcze pomóc drużynie, choćby jako mentor młodszych. Inni twierdzą, że wybrał najlepszy moment, odszedł, zanim dopadła go sportowa przeciętność. Prawda jest taka, że tylko on znał granicę, której nie chciał przekroczyć. A wy, jako widzowie i kibice, jak to odbieracie? Czy wolicie zapamiętać Grosickiego z czasów jego brawurowych rajdów, czy widzicie w nim przede wszystkim człowieka, który potrafił podnieść się po każdym upadku? Jedno jest pewne, w historii polskiej piłki pozostanie postacią, o której można mówić godzinami, a i tak nie odkryje się wszystkich warstw. Bo za każdym SPRINTM, za każdym dośrodkowaniem kryła się historia znacznie bogatsza niż wynik meczu. Nie wszystkie historie mają wyraźny finał. Czasem kończą się tak, jak życie, w pół kroku, w pół zdania, w pół gestu. Po zejściu Kamila Grosickiego z murawy 6 czerwca 2025 roku w powietrzu unosiło się właśnie to wrażenie. Niby wiedzieliśmy, jako doświadczonego weterana, który wciąż potrafił zaskoczyć. Widzieliśmy jego łzy radości i łzy bezsilności. Widzieliśmy, jak dźwigał ciężar oczekiwań całego kraju i jak potrafił odciąć się od wszystkiego, by cieszyć się samą grą. Teraz pozostają wspomnienia o tych rajdach, które w mgnieniu oka przenosiły piłkę spod jednej bramki pod drugą, o dośrodkowaniach, które otwierały drogę do goli, o tym, jak potrafił wciągnąć kibiców w swoją grę, aż czuli, że są częścią akcji. Ale też wspomnienia o chwilach słabości, które paradoksalnie czyniły go bardziej ludzkim. Niektóre historie nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego. Ale teraz je znasz. Wiesz, Że za sukcesami kryły się ciche bitwy. Że za uśmiechem po zwycięstwie często stała długa walka z samym sobą. I że ta walka była równie ważna, jak każdy mecz, w którym biegł skrzydłem. Dziedzictwo Grosickiego nie skończyło się wraz z ostatnim gwizdkiem. Będzie żyło w opowieściach kibiców, w nagraniach jego najszybszych rajdów, w inspiracji dla młodych piłkarzy, którzy marzą, by pewnego dnia poczuć na piersi biało-czerwone godło. Bo w końcu legenda to nie statystyki, to emocje, które pozostają długo po tym, gdy murawa opustoszeje.